Wiesz, kierowco i właścicielu pojazdu, dlaczego karanie za odcinkowy pomiar prędkości jest bezprawne? Bo odcinkowy pomiar prędkości to jest nic innego jak badanie średniej prędkości na danym odcinku. A nie ma takiego wykroczenia w polskim systemie prawnym. W polskim systemie prawnym jest wykroczenie polegające na przekroczeniu prędkości w danym miejscu i prędkości stricte i ściśle określonej. Nie ma wykroczenia przekroczenia średniej prędkości. Gdy jest średnia prędkość, to nie wiemy, jaka była prędkość najwyższa, jaka najniższa, w którym miejscu ta prędkość została przekroczona. Mało tego, może się zdarzyć, że na odcinek odcinkowego pomiaru prędkości wjedzie jeden kierowca bardzo wolno, a drugi go zmieni i potem przygazuje. W odcinkowym pomiarze prędkości będzie wszystko w porządku, tymczasem on będzie na pewnym odcinku jechał 200 km na godzinę i może być odwrotnie. Może wjechać jakiś rajdowiec gazem w ten odcinkowy pomiar prędkości, tak? Ale żona powie: stary, stary, nie jedź 200, wysiadaj, ja się przesiądę. Po czym się przesiada, jedzie już wolno, zgodnie z przepisami, ale kiedy wyjeżdża, średni pomiar prędkości jest wyższy niż był zakładany na tym odcinku i pstryknięty jest kto? Żona, ta, która przesiadła się potem. To są po prostu bzdury. Nie ma takiego wykroczenia jak przekroczenie średniej prędkości, więc nie daj się na to łapać, nie przyjmuj nigdy takiego mandatu i reaguj w sposób przemyślany na takie wezwania.